Witam wszystkich, dlatego obiecałem wczoraj w odcinku mówiłem, będę nagrywał takie ciekawostki PCD. Tak w ogóle to zapraszam na mojego Discorda, tutaj możecie dodawać, tylko mam do was taką prośbę, jak ktoś będzie chciał mnie dodać po prostu do znajomych, to żebyście napisali swój Discord w komentarzu, albo że dodaję, po prostu żebym wiedział, bo ja nie akceptuję osób, których nie wiem, także proszę żeby pisać. No i teraz pierwszą ciekawostką było to, że tu jakby, no przypomina to Golfa jedynkę, czy tam dwójkę. No widzicie, no nie wiem jak wam, ale mi to przypomina Golfika. I teraz sobie zjedziemy na dół i zobaczcie, co będzie dane do PCD. Nie wiem, czy to będzie w tym update'cie, który ma podobno być dzisiaj. Nie wiem, czy będzie w ogóle dzisiaj update. Może być z tą nową pracą, ale jak do jakiegoś update'u to zostanie dany taki golfik. Patrzcie, jaki ładny. Nie powiecie, że wszystkie jakie ładne rejestracje w ogóle, no tak, jak w każdym aucie, ale felgi jakie ładne, te kieleczki takie. No i tutaj, no ładnie jest odwzorowany golfik. Tutaj znaczek. No i tutaj on się będzie nazywał, tutaj pisało chwilkę, Konstal 105NA, coś takiego chyba. No i to jest golfik, wiemy o tym, to jest jedynka czy albo dwójka, nie wiem. Dużo jest golf. No i ładnie to wygląda. I na razie ja się z wami żegnam. To jest pierwszy odcineczek z tej serii. No i ja się z wami żegnam, MATIZEK Roblox.